Witam. Zaczynamy mój pierwszy gameplay z GW2. Guild Warsa znaczy się, aby kto nie wiedział. No. Na razie mam level słaby. Tam 17, znaczy 28 dopiero.
Words I can drink.
Co tam jeszcze chciałem powiedzieć? No i co? No i lecimy. Mam zamiar sobie pójść tutaj, bo jeszcze nie byłem. Zobaczymy, co tam jest takiego ciekawego. A ja na początku powiem, że gierka mi się podoba bardzo. Znaczy, na początku tak średnio. Ja to jestem fanem ogólnie Warcrafta, ale jak czym dłużej zacząłem w to grać, tym bardziej mnie ta gra wciągała i teraz naprawdę nie ma dnia, żebym przy niej nie zasiadł, także ciekawa gierka, ciekawa. Gendarran Fields. Zobaczymy, co tam ciekawego. Jak widzicie, jeszcze nie byłem tam. Zobaczymy, co tam będzie. No, co my tu mamy? No, trochę mi zaczyna klatkować. Sprzętu nie mam pierwszej jakości, także też trzeba wziąć małą poprawkę na to.
No to ja go znalazłem. Jakiś miecz. Aha, no wiadomo, nekromantem gram, także miecz. Chociaż ciekawe jest to, że tutaj mamy dużą rozpiętość, jeżeli chodzi o broń. No. Dobra. Zobaczymy, bo tutaj to musimy tu porobić sobie to zadanko. O, tutaj już za daleko. Się cofniemy. O, torbę mam pełną. Jak zwykle ja to jestem taki, że pełno śmieci. A zostawimy na razie tak, zobaczymy. No dobrze, wracamy do zabijania. O, myślałem, że nie wyskoczą. Dobra, jeszcze trochę. Zaraz będzie pasek napełniony. Będzie po zadaniu. Gdzie tu z tym iść dalej? O, tam widzę. Mamy. No.
Jeszcze jedno. Od razu sobie pułapkę postawimy. No i... Dobra, jeszcze tu mamy dwóch. No, jeszcze trochę. No zobaczmy, co najpierw postawimy to. I to. I jedziemy. Ha. Dobra. No myślę, że to wystarczy już. O, właśnie. Idziemy się tu zameldować. Torbę mam full. A raz. Trzeba posprzedawać jakieś śmieci. A, to sobie sprzedamy. <clears throat>
Take care of yourself.
Sobie poprzerabiamy co nieco. Na surowce. No nie, to jest słabsze. To wywalamy to. To, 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 to. Co tu jeszcze mamy? Tarcza mi niepotrzebna. Rękawice. Nie. Tu też tarcza, to nie. Otwieramy sobie torebeczki z surowcami i innymi pierdółkami. Dobra. No. I od razu więcej miejsca. A, dobra. A się może naprawimy od razu.
How may I assist you?
Dobra. Dobra. Lecimy dalej.
Oh, not from Lion's Arch, is it? What'd it say?
Lecimy dalej. Aha. A. Nie wiem, dlaczego one podchodzą do mnie normalnie. Zamiast, o, właśnie latający tak jak ten. No, idzie zwiedzać. Dobra. A to sobie zbierzemy. Okej. O. Tam co się dzieje? O, o. No chyba pomożemy. No. Bydle. Troszeczkę wziąłem dużo większe. Ale... O, a to co? Już? Po? A, szybko. Zetniemy sobie tutaj kilka drzewek. Raz, dwa.
Dobra. Powiem szczerze, wolę bardziej stawkę. Jakoś mi się lepiej gra. Bo ogólnie mam jeszcze różdżkę jakby i nóż do stawki. O. Dobra. Wytniemy sobie jeszcze jedno drzewko. Zaraz idziemy dalej. Dobra. Okej. Idziemy sobie tutaj. Punkcik złapiemy. No i dobra. Myślę, że sobie skręcę tutaj. Zobaczę, co tam jest ciekawego. O, proszę. No, pewnie muszę zabijać te. Więc no to jedziemy.